Witajcie kochani, dzisiaj rozpoczynam eksperyment związany z pomidorami. Przepikowałam sześć odmian pomidorów, z każdej odmiany po trzy. Będzie ich jeszcze dwanaście, bo się nie, nie opamiętałam i jednak mam osiemnaście odmian pomidorów, ale do eksperymentu użyję chyba tylko, żeby was nie skłamać, dwanaście odmian, tak, pójdzie do eksperymentu. Na czym ten eksperyment będzie polegał? Ano na tym, że ostatnio słyszałam, iż mały pojemnik przyspiesza zawiązywanie się pąków kwiatowych, a co za tym idzie do wyższej plenności krzewów pomidora. I ja sobie po trzy sadzonki z każdej odmiany przepikowałam. Tutaj to jest taka standardowa moja butelka, która pójdzie do... On, te pomidorki w takich butelkach pójdą do donic na zewnątrz. Natomiast pod folię pójdą pomidorki posadzone w małym pojemniku. On tutaj ma trzysta tam, ile on tu ma gramów? Patrzcie, nie wiem jaką on ma tu pojemność, ślepa jestem. No nie wiem jaką ma pojemność. No trzysta coś y, mililitrów ma ta pojemność tego, tego, tego pojemnika i dolitrowych. Będą później podsypywane systematycznie. Ziemię mają tą samą, to jest mieszanka mojej ziemi spod folii z ziemią kompostową. Te, I te dwa, z każdej odmiany po dwa będą sadzone pod folię, więc będą miały te same warunki świetlne, wilgociowe, tą samą ziemię i to samo naświetlenie, no bo jak mówię, ograniczę się tylko do dwudziestu, nie, do dwudziestu czterech, no do dwudziestu czterech, no może, może do trzydziestu odmian, y, odmian, do trzydziestu krzaków, sorry za kota, <laughs> pomidorów. Y, <clears throat> no więc sprawdzimy, sprawdzimy, czy prawdą jest, iż jak y, korzenie wypełnią ten pojemnik, y, to będzie sygnał dla rośliny, żeby przeszła w tą fazę generatywną, czyli fazę zawiązywania pąków kwiatowych i do większego plonowania, tak? Porównamy z każdej odmiany, bo wiadomo jest, że w momencie przesadzania, czyli tam to będzie koniec kwietnia, za miesiąc, te rośliny będą się znacznie różniły. Te w tych małych pojemnikach będą mniejsze, Żeby nie były do, niedożywione, to ja je będę musiała zasilać, natomiast te z tych większych pojemników, gdzie będzie litr ziemi, no będą wyższe, tak, w momencie przesadzania. Odejdź, Milusia. Przepraszam Was za kota. Będą wyższe, no ale porównamy właśnie, czy to ma jakiś związek z plennością, bo ponoć odwrotny, tak? Czyli że te, które są w mniejszych pojemnikach, będą bardziej plenne. Playlista będzie miała taki tytuł, znaczy wpływ stresu na plenność pomidora, i pod koniec sezonu, jak już będę miała taki mniej więcej porównanie, będę to robiła jeszcze w trakcie sezonu, to po prostu dopiszę do tej playlisty na początku, czy jest to pozytywny wpływ, czy jest to negatywny wpływ. Tak, ten sam y, film będzie też w playliście pod tytułem Eksperymenty. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do oglądania. A ja idę dalej pikować moje pozostałe dwanaście odmian. Buziaki wszystkim, pa pa.